Cześć wszystkim, ja jestem DK Ender i dzisiaj idziemy, no pokażemy moją gildię, o co tu chodzi wszystko i polecam wam ten serwer i możecie na niego wejść, jeżeli chcecie dołączyć do tej gildii, to proszę piszcie w komentarzach i wszystko dostaniecie. Na pewno. No to jest mój gabinet, że tak to powiem, ujmę, czy jak to tam powiedzieć. I tutaj ja siedzę i skrzynki mam i tak dalej, bla bla bla. Tutaj jest mój pokój i w tym pokoju to jest, no, dom, mieszkanko, tu jest pokój mojego kolegi, Moda, w tej gildii, Patryka, i tu jest mój pokój, o teraz do niego wychodzę. A, mój style, nie? Tamto miejsce to też jest, to jest też ja robiłem, o tutaj ten cały przedpokój. No i myślę, że jest spoko, no, nie jest najgorzej przynajmniej. Ale architekt by się nam przydał. I taki architekt to może się zgłosić jakoś, nie wiem, no, napisać w komentarzu. O, trzcina się przyda. Coś mi bije. Co to? No. A, zombie, dedaj, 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 dedaj. Dobra. Trzcina. A i jak to się nazywa? Jeżeli chcecie grać na tym serwerze, to... A już to mówiłem. Ale w komentarzach, o, mam dużo potek, jak widzicie, tylko no, kuszę was. Żeby tylko to okraść. <laughs> A, tutaj są miecze, jakieś itemy, ja jeszcze mam więcej w tym, w skrzynce. Dobra, na spawna. 2, 1, go. Dobra, jesteśmy na spawnie. O, to są moje diaksy. Ha. To jest mojego kolegi zbroja, na sobie mam najlepszą, jaką mam. Najlepszą, dosłownie. I to jest spoko zbroja, a tamta to taka sobie. Taka. A tutaj nie wiem, co to jest. A, jeżeli chcecie namiary na teksturki, to piszcie w komentarzach, to tam jakoś to wyślę. Nie wiem jak, ale dam radę. Dam radę. Jestem zwycięzcą. Kim jestem? Jestem zwycięzcą. Wow. Dobra, idziemy do... No skąd te się zombiaki biorą? No co, może jeszcze zaraz szkielety, witchery, wszystko. Wiedźmy. A co by tu wam jeszcze pokazać? No co, no co, no co tu jeszcze jest? A tu jest enchant nasz. Nasz, jeszcze mamy dużo rzeczy, ale bo ja, no, nie jestem cheaterem, ale coś znalazłem. Hehehehe, to będzie w kolejnym odcinku. A kolejny odcinek to raczej będzie z PvP, bo tutaj nie ma co robić, dosłownie. Nie ma co robić. Nie ma. Nie ma nic.
I, a, wagonik mam, a no tak, no po co mi wagonik, żebym co, miał obciążenie. Kolega zrobił tutaj, jak to się nazywa, Patryk też, bo ja tylko z nim jestem w tej gildii. No, jak to się nazywa, kolejkę, którą ja robiłem, on tam tylko pokopał i mówi, że się tym zajmie. Nie wiem, czy się zajmie, czy nie. O, no, nie zajął się. To ja to zrobiłem. A, mieczem będzie szybciej. Pyk. A, mogę przecież użyć F-Home. TPR. A, dobra. Ja pójdę sobie na TPR-ze. O, o, kurczek, kurczek, kurczek. A co to za wiem? Aha, dobra, taki teksturpak, prawda? Zapewne. Od niedawna go mam, kolega mi dał. Też Patryk. A, mój dobry przyjaciel jest chory, szkoda, nie? Szkoda, wielka szkoda. To nie jest nawet szkoda, tylko wielka szkoda. O Boże, nie ma siekiery. A, dobra. Nie. Ale mi ścięło klatki. Ale lagi, la, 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 la. To dobra. Komputer odmawia posłuszeństwa. Posłuszeństwa. Very good Polish. He, he. Jakaś gilia, a może coś tam będzie, zobaczymy. Ej, żeby nie było, ja teraz ten głos podkładam dosłownie. To widać chyba, że podkładam. Chyba. Chyba! I kolejny odcinek myślę, że nakręcę tak, że nie będzie podkładania głosu, tylko tak normalnie. Od razu na żywo i zobaczymy, jak jest lepiej, bo ja nie wiem. Ja się poradniki i tak dalej to będą z podkładanym głosem, bo tak jest najwygodniej. Chyba. Ale w sumie nawijać do mikrofonu jest lepiej, no na PvP to na pewno będzie nawijali do mikrofonu. Żeby nie było. A tam to ja poszedłem, no i nie poszłem, tylko poszedłem, nie wiem jak się mówi poprawnie. Chłe, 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 chłe. Pyk, pyk, pyk. Dobra, skaczemy, skaczemy. O Boże, jeszcze wysoko, mam nadzieję, że jakiś szkielet mnie tam nie strąci. No, wiem, że mnie nie strąci. Hu, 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 hu. Dun, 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 dun. Du, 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 du. Każdy, kto wie, co to jest du, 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 pisze w komentarzu du, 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 lol. Coś napisałem? Aha, dobra, no tak. XD dwukropek D. Joki parkour. Ale ja kiedy właśnie w takich miejscach, w takiej zbroi dedam, to wtedy się tak wkurzam, że już rzucam parkour na jakieś, nie wiem, 10 minut. Hey, wow!
O, jakieś tutaj żalowe itemy. Żal. Że nic nie ma. No właśnie, set home'a tutaj sobie ustawię. Będzie w archiwum, gdzie mam set home'a. Ja mam set home'a na pustkowiu, tak normalnie. W kolejnym odcinku wam pokażę, jak tam dojść. Dojść. Aha, dojść. Tam się nie dochodzi. Tam się cheatuje, żeby tam dojść. Jaki cheat, nie cheat. Cheat. A to jest tam ta woda, to skok, tak, tak, tak. Tu w dół i tu, i tu, i tu, i tu, i pum, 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 pum. Wiem, nie wychodzi mi takie coś, więc proszę o hejty. Żartuję. Hello, kto prosił o hejt. A, tutaj nic nie ma, więc kończyć, kończyć. Ktoś już ich odkrył. Dobra, to na F-Home zrobię koniec odcinka, no bo tak będzie zapewne, jak to się robi. No, tutaj nic nie ma, trochę mi poniszczę, tutaj wejdę i... Aha, o, bogaci w kobla i drewno. Czy to co tam było? Nie chcę mi się sprawdzić. Dobra, na F-Home i się pożegnam. 3, 2, 1. A, spaliłem się. Dobra, spaliłem się. Hua, ha, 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 ha. Bardzo śmieszne. Dobra, to trzeba się ustawić. B, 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 B. To cześć, myślę, że odcinek się Wam spodobał i pamiętajcie o lajkach. Cześć.